Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj e, będziemy e, iść do Akademii Unicornów chyba? Coś takiego, jeszcze nie wiem, o co tu chodzi. Ale ostatnim razem, jak chodziłam na Roblox, to było tydzień temu gdzieś, tak? Może? Chyba? <laughs> e, to właśnie weszłam na tę Horse Valley i e, pokazało mi się właśnie coś takiego, co nie? No to wtedy mówię takie, o nie, nie mogę teraz tego kliknąć, więc wyszłam. I właśnie teraz jak to nagrywam, weszłam specjalnie, żeby e, zostawiłam to, żeby teraz właśnie nagrać i żeby teraz to kliknąć, a nie poza odcinkiem, więc no. <laughs> e, tak. Jeszcze nie wiem, o co tu chodzi. Tu jakieś, nie wiem, magiczne konie będą, czy coś, jakieś unicorny? Boże. Ja bym wolała moje stare koniki niż takie coś. No ale no. E, dobra, klikam to i zobaczymy, co nam się pokaże. A, okej. Czyli musimy iść ze strzałką. No to musimy wziąć Adusia. Adusia, chodź. Adusia, śmierdzisz. <laughs> Jeszcze tutaj muszę zobaczyć, czy coś... A dobra, nie ma. Myślałam, że jednak posadziłam jakieś warzywka czy coś. Owocki. Nie, tutaj chyba nie ma owocków. Nie są owocki. <laughs> Nie. A no, na są są. <laughs> Dobra, idziemy za tą strzałką. I zobaczymy, gdzie nas prowadzi. Ja już tam widzę, że coś takiego fioletowego jest. Nie wiem, o co chodzi. Jakieś fioletowe coś? Co to jest? No dobra, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmiku, bo odcinki są codziennie o codziennie, co tydzień o godzinie e, piętnastej w sobotę. No dobra, idziemy do tego. Tu jest jakaś lampka niebieska. O co tu chodzi? Ja, sobie, ja muszę to kliknąć. Okej, czyli następnie do jakiegoś Unicorn Academy. Okej. Ale ja chyba teraz nie chcę klikać, ja zobaczę tą łódkę. Co tu jest? W ogóle tu są jakieś skrzydła. Wow, fajnie. Myślałam, że coś takiego fioletowego innego jest, a nie takie skrzydła. Ale nie, no ładna ta łódeczka, fajna. Z takimi skrzydłami. No ale dobra. Muszę to kliknąć, więc klikamy to. Okej. Czyli teleportują nas do jakiejś mapy jakby innej. Okej. O wow. I tutaj też możemy się tepnąć do starej mapki. Dobra. Eee... No, nawet ładnie tutaj jest, tak szczerze. Tu jeszcze można się tepnąć. Aha, czyli są trzy teleport... Trzy teleportnięcia? Nie wiem, jak to się mówi. Ale dobra. Ale się śmierdzisz, więc biorę stokrotkę. <laughs> I chodź, stokroteczka, idziemy gdzieś. Nie wiem, gdzie nawet. Nie wiem, co tu w ogóle jest. To jest jakaś inna mapa po prostu chyba.
Okej, to są jakieś wrota. A tutaj jest jakiś koń. A to jest kogoś... Dobra, tu mamy jakieś ogony, nie wiem, o co tu chodzi. A dobra, to jest kogoś koń. <laughs> A, myślałam, że to jakieś... A tam jakieś jagody były, żeby kliknąć. Nie wiem, o co tu chodzi. No ale dobra, idziemy dalej szukać. Ja nie wiem, co ja mam tu szukać w ogóle. Nie wiem, pojedźmy może tam, a później wejdziemy, przejdziemy przez te wrota. O nie, co ja zrobiłam? O kurde, sorry, stokroteczka. Jezu, co to jest? Co to jest? Ale co to jest? Co to jest? To jest jakiś kryształ? Będziemy musieli kryształy zbierać? Co? <laughs> Chyba muszę jednak przejść przez tą bramę, żeby się dowiedzieć, o co tu chodzi. Ale dobra, tak to wygląda. E, hejka, hejka. Nie wiem, o co tu chodzi. Ale chyba idziemy przez tę e, bramę teraz. Bo chyba musimy najpierw przejść, żeby wiedzieć, o co tu chodzi. Hej, mam pytanko. Jakie pytanko? <clears throat> Okej, tu mam jakiś zamek. Tutaj jest coś takiego, ale tu chyba nic nie ma, więc to zostawmy po prostu. Okej, tu są schody. Hejka. Hejka, hejka. Ojejciu, co tu się dzieje? Okej, to jest ten zamek unicornów, tak? Tak? Dobra, tu jest jakaś osoba. Boże, co to jest? Ej, czemu ona tak wygląda? Czemu ona jest taka chuda i w ogóle? To nie jest Roblox. To nie jest Roblox już teraz. Dobra, chyba trzeba ją kliknąć, nie? No dobra. Coś tu tam mam. Coś tam mam. <laughs> Kurde, nie mogę gadać. Coś nam tu gada. Um, dobra, pomijmy, pomijmy. Może to nie jest ważnego. Okej, kolor. <clears throat> Jaki ja mam wybrać kolor? Czerwony, niebieski, biały. E, mój, mój ulubiony kolor jest niebieski, ale też lubię biały, szary i w ogóle. Więc albo biały bym klikał, albo niebieski, ale ja kliknę chyba niebieski. No bo to jest taki mój ulubiony, ulubiony chyba. W sensie, no lubię biały i szary i czarny i takie zwykłe, ale z takich kolorów to chyba bym wybrała po prostu niebieski. Więc klikam niebieski. Dobra, teraz jedzenie. Co my tu mamy? Stek, czekolada, jabłko, ale nie. Tego ostatniego nie. Wezmę po prostu czekoladę. A tutaj? Nie wiem, co tu. Co mam tu wybrać? Tak szczerze. Po prostu kliknę. O Boże, autokorekta.
Nie, na razie nie trade. <laughs> Ale nie wiem, co ja mam tu kliknąć. Po prostu kliknę cokolwiek. Dobra, animal. Ściu! Musiałam kliknąć. E, I teraz e, normalnie wzięłabym summer, ale e, z tego, że chcę, e, żeby była zima, bo chcę już nagrywać odcinki e, takie zimowe. O kurde, trochę wam po- powiedziałam coś. Ale no nieważne, więc kliknę zimę. No i mamy jakieś pytanie, jakieś zadanko. Okej, co tu jest? Pokaż pomoc. Kliknijmy to. Dobra, musimy iść za tą strzałeczką. I gdzie ona nas prowadzi? Dobra, tu mamy most. <laughs> Idziemy przez ten most. Tu są w ogóle, tu są jakieś domki. O co tu chodzi? Ej, on do tego domu nas prowadzi chyba. Tego domu? Nie. Ona chyba za domem nas prowadzi jeszcze. Tak, za domem. Boże, myślałam, że do tego domu. <laughs> Dobra, coś tam jest. Ale nie widzę. A dobra. Tu jest jakiś konik. Ej, tu jest konik jakiś. O Jezu, jaki fioletowy. Ej, szczerze, taki dziwny trochę. Tak, tak, no ładny nawet. Okej, ja go zdobyłam za darmo. Ej, fajnie. On się nazywa Storm. E, ale nie wiem, jak go nazwać, więc napiszcie mi w komentarzu, jak mogę go nazwać i e, no, jakoś go nazwę. O Boże, jaki on jest wolny. Oj, on ma róg, rzeczywiście, to jest unicorn. <laughs> Okej. Okay. Tu mam jakąś mapę, są jakieś ludzie na niej. No, nie wiem na razie o co chodzi, ale się dowiemy. Tam jest do trenowania, więc idziemy trochę wytrenować ich. I w ogóle są tu jakieś takie kolorowe diamenty tutaj na górze przy tych pieniądzach. I jest taki diamencik i jest zero, nie? Więc jeszcze nie wiem, o co chodzi, ale spróbuję się dowiedzieć i w następnym odcinku może wam powiem, jak się dowiem. No, <laughs> bo na razie nic nie rozumiem, o co tu chodzi. Ale idziemy trochę wytrenować, bo jest strasznie lipa z tym koniem. To mamy jakąś misję, że musimy do piętnastego levela go, ten, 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 ten. Eee, e, no, jak to się mówi? O, też ma ktoś tutaj tego. Jak to się mówi? Musimy go do piętnastego levela wytrenować. O, <laughs> zapomniałam słowa. Ale ładny konik. Ej, ale piękny. Ale ładny. W ogóle Sztorm to jest jakiś dziwny. On ma irokeza, kurde. A tutaj zobaczcie, jaki ładny ma grzywę. Po same kopyta normalnie. Ej, strasznie się nim trenuje. I w ogóle zauważyliście to, że jak macie tego konia, to on jakby musicie wytrenować go dwa razy więcej niż normalnego konia. Bo patrzcie, jak macie zero, to macie zero yy, slash siedem. <laughs> E, a w normalnych koniach macie zero slash dwa. Czy tam jeden, nie pamiętam już. Ale no to jest strasznie ciężko, żeby właśnie e, zdobyć jakiś level. Dopiero pierwszy zdobyłam, a przecież robię już trzecie kółko chyba, gdzieś tak. Więc strasznie lipa z tym trenowaniem tego konia. Będzie się mega ciężko robić. Masakra. Ale dobra, wytrenuję na piętnasty i zobaczymy, co się stanie. Wow. Drugi poziom w górę, no ładnie. <laughs> Dobra, teraz idę na dyscyplinę i go trochę wytrenuję. Ale bo myślę, że tutaj na tych skokach będzie tak ciężko skakać, bo jeszcze nie ma innych. Więc idę po prostu na dyscyplinę i tam go wytrenuję. O, zobaczcie, jaki piękny konik, ale zimowy, fajny. No ja klikałam zimowy, to czemu nie dostałam go? Tylko dostałam sztorma. Ale piękny on jest, ale śliczny. Dobra, widzimy się zaraz.
Two thousand years later, six and a half hours later, a few inches later, day two, day three, day four, a few moments later, one eternity later, three days later, twelve seconds later, three twenty-eight A M, three weeks later.
Dobra, kochani, ja już jestem i tutaj wam odpisuję cały czas właśnie, jak piszecie mi jakieś rzeczy, ale strasznie długo mi to zajęło, żeby zrobić piętnaste. I e, robiłam to ponad godzinę. Godzinę to robiłam, żeby zdobyć na piętnaste. Jest masakra. Ale e, teraz się dowiedziałam, znaczy weszłam jeszcze raz na te zadania i sobie przeczytałam to jeszcze raz. I ja po prostu nie doczytałam tam, a tam trzeba po prostu, czyli tak, macie skoki, macie dyscyplinę i macie tam jeszcze dwa te, te rzeczy. E, no to musicie te wszystkie na piętnaste, a ja myślałam, że tylko jedno, a tam trzeba wszystko na piętnaste, więc to jakieś, tam mamy cztery, cztery mamy, raz, dwa, trzy, cztery chyba. No to cztery godziny na, na robieniu tego konia, masakra. Na, na trenowaniu tego konia masakra. No dobra. Może po prostu następnym razem dokończymy to zadanie, jak zrobię e, te piętnaście levele wszędzie. No ale na razie mi się to nie udało, więc co, e, widzimy się, e, myślę, że jutro, Może w końcu wstawię ten odcinek informujący. Nie no, dzisiaj muszę wstawić. Znaczy jutro muszę wstawić ten odcinek informujący. <laughs> Bo już zbliża się dużymi krokami to, a w następnym tygodniu będzie trochę lipa to wstawić, więc w tym tygodniu muszę to wstawić. Więc co, widzimy się jutro o godzinie piętnastej. Pa, buziaczki! I widzimy też się w sobotę za tydzień. Pamiętajcie, o godzinie piętnastej. Pa, buziaczki, pa!